Morfologia to jedno z najprostszych i najtańszych badań krwi, a jednocześnie jedno z najbardziej niedocenianych. Większość osób zerka tylko na wynik i myśli, skoro nic nie świeci się na czerwono, to jestem zdrowy. A to duży błąd. Warto wiedzieć, że wiele subtelnych zmian w morfologii potrafi pokazać, że twój organizm zaczyna mieć problemy, zanim pojawią się poważne objawy. W tym odcinku pokażę Ci siedem sygnałów ukrytych w wynikach morfologii, które mogą powiedzieć naprawdę dużo o Twoim zdrowiu, chorobach i kondycji całego organizmu.
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Sponsorem odcinka jest Sandoz, producent wysokiej jakości suplementów diety.
Nazywam się Sebastian Dzuła, jestem dietetykiem klinicznym, więc w pracy gabinetowej niemal codziennie analizuję wyniki badań i doskonale wiem, jak wiele z nich można wyczytać. Pierwszym parametrem, na który warto zwrócić uwagę w morfologii, jest M C V, czyli średnia objętość czerwonych krwinek. Norma według najczęściej stosowanych zakresów to około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu sześciu femtolitrów. Ten parametr pokazuje, jak duże są Twoje erytrocyty, czyli czerwone krwinki odpowiedzialne za transport tlenu w organizmie. I tutaj od razu ważna uwaga. Nawet jeśli wynik mieści się w tej normie, ale balansuje przy dolnej granicy albo górnej, to już może być pewien sygnał, że coś złego się dzieje. Kiedy M C V jest za niskie lub w dolnych widełkach, oznacza to, że twoje krwinki są mniejsze niż powinny. W praktyce najczęściej wiąże się to z niedoborem żelaza. Ta sytuacja jest bardzo częsta, zwłaszcza u kobiet miesiączkujących. W Polsce nawet co druga kobieta jest narażona na niedobór tego cennego składnika. I to właśnie dzięki temu prostemu badaniu można to wcześniej wykryć. Dodatkowo żelaza będzie brakować u osób na diecie ubogiej w mięso albo u osób z zaburzeniami wchłaniania. W tej sytuacji, gdy M C V jest za niskie, małe krwinki nie są tak efektywne w transporcie tlenu, co przekłada się na typowe objawy, takie jak zmęczenie, brak koncentracji, bóle głowy, uczucie zimnych dłoni oraz stóp. Niskie M C V może być też sygnałem przewlekłych chorób zapalnych czy utraty krwi z przewodu pokarmowego, na przykład jak to ma miejsce we wrzodach lub polipach jelita grubego i aktywnych zapaleniach w układzie pokarmowym. Z kolei gdy M C V jest podwyższone, mamy do czynienia ze zbyt dużymi krwinkami. Tutaj najczęściej przyczyną są niedobory witaminy B dwanaście albo kwasu foliowego. To sytuacja typowa dla osób z dietą ubogą w produkty odzwierzęce, wegan, ale też osób z zaburzeniami wchłaniania, na przykład jak przy chorobach jelit lub przy zaburzeniach pracy żołądka. Niezwykle często spotykam to również u pacjentów stosujących zbyt długo i często leki na zgagę lub niesteroidowe leki przeciwzapalne, czyli popularne N L P Z. Wysokie M C V może być również skutkiem nadużywania alkoholu, bo ten uszkadza szpik i wątrobę, co zaburza dojrzewanie tych krwinek. Objawy to przewlekłe zmęczenie, osłabienie mięśni, a w przypadku niedoboru B dwanaście także mrowienia i drętwienia kończyn, bo brak tej witaminy znacząco wpływa na układ nerwowy. Dlatego patrząc na M C V nie skupiaj się wyłącznie na tym, czy świeci się na czerwono, czy jest podkreślone. Jeśli twój wynik balansuje na granicy normy z jednej albo z drugiej strony, to też warto się zastanowić, czy nie kryje się za tym niedobór witamin, problem z dietą albo stan zdrowotny ewidentnie wymagający uwagi. Drugim parametrem, który w morfologii będzie bardzo istotny, jest hemoglobina. To chyba najbardziej rozpoznawalna wartość całego zakresu badania. Większość osób wie, że jej niski poziom wiąże się z anemią, a wyższy bywa kojarzony z lepszym dotlenieniem organizmu. Norma u kobiet zwykle to dwanaście szesnaście gramów na decylitr, a u mężczyzn trzynaście siedemnaście. Hemoglobina jest białkiem w czerwonych krwinkach, które odpowiada za transport tlenu do każdej komórki. Gdy jej brakuje, czujesz się zmęczony, masz gorszą koncentrację, szybciej się męczysz. I choć to parametr niezwykle popularny, to jednocześnie jeden z najczęściej błędnie interpretowanych, bo samo mieści się w normie wcale nie oznacza, że wszystko jest w porządku. Najczęstszy problem w ocenie morfologii pojawia się wtedy, gdy niedobór żelaza lub witaminy B dwanaście realnie obniża poziom hemoglobiny, ale jednocześnie organizm jest odwodniony i wtedy sytuacja się komplikuje, bo wtedy właśnie krew staje się bardziej zagęszczona i w badaniu wynik może wyglądać tak, jakby hemoglobina była całkiem niezła, a nawet lekko podwyższona. To złudzenie, które potrafi maskować anemię i sprawić, że ktoś przez długi czas chodzi zmęczony, ma objawy, ale oficjalnie wyniki wyglądają teoretycznie dobrze. Podobny efekt można pojawić się także po intensywnym wysiłku, kiedy ciało traci płyny i elektrolity. Badanie opublikowane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ewidentnie pokazało, że odwodnienie lub obciążenie fizyczne mogą fałszywie zawyżać stężenie hemoglobiny, a wcale nie oznacza to, że organizm ma lepszy zapas tlenu. Dlatego warto patrzeć na hemoglobinę w szerszym kontekście, razem z M C V, ferytyną czy liczbą erytrocytów. Dopiero wtedy widać, czy problemem jest niedobór żelaza, czy to tylko chwilowe zagęszczenie krwi. Kolejnym parametrem morfologii, któremu naprawdę warto się przyjrzeć, są eozynofile. To jeden z rodzajów białych krwinek, leukocytów, które odpowiadają za obronę organizmu. Ich rolą jest przede wszystkim walka z pasożytami, ale także biorą udział w reakcjach alergicznych i stanach zapalnych. Norma eozynofilii w krwi obwodowej wynosi zwykle około jeden do pięciu procent wszystkich leukocytów. Jeśli eozynofilii jest za mało, zwykle nie ma to tak dużego znaczenia klinicznego i nie daje charakterystycznych objawów. Takie sytuacje mogą wystąpić przy ciężkich infekcjach bakteryjnych czy po terapii lekami steroidowymi. Zdecydowanie większą uwagę trzeba zwrócić wtedy, gdy eozynofile są podwyższone. Krótkotrwały wzrost może być wynikiem sezonowej alergii, na przykład na pyłki czy przejściowej infekcji pasożytniczej. W takich sytuacjach nie jest to powód do paniki. Problem pojawia się jednak wtedy, gdy ich poziom utrzymuje się na wysokim poziomie przez dłuższy czas. Wysoka liczba eozynofilii, która nie spada, może oznaczać przewlekłe choroby alergiczne, takie jak astma czy atopowe zapalenie skóry, ale też choroby autoimmunologiczne czy zakażenia pasożytnicze, które same nie znikają. Co więcej, jak wskazuje ten przegląd naukowy, przewlekła eozynofilia, czyli za wysoki poziom eozynofilii, może prowadzić do uszkodzeń tkanek. Eozynofile uwalniają białka, które w nadmiarze stają się toksyczne i niszczą własne komórki organizmu. To z kolei zwiększa ryzyko powikłań, takich jak uszkodzenia płuc, serca czy przewodu pokarmowego. Dlatego eozynofilii nie można bagatelizować. Owszem, krótki epizod podwyższonego poziomu u osoby z katarem siennym nie jest niczym groźnym, ale jeśli wynik konsekwentnie pokazuje wyższe wartości, to sygnał, że organizm walczy z czymś poważniejszym niż sezonowa alergia. I właśnie tutaj morfologia staje się bezcennym narzędziem, subtelny sygnał, że warto poszerzyć diagnostykę, zanim choroba lub zakażenie rozwinie się na dobre. Dwa kolejne parametry, które warto analizować razem, to neutrofile i limfocyty. Oba należą do białych krwinek i odpowiadają za twoją odporność, ale robią to w zupełnie inny sposób. Normy najczęściej podaje się jako neutrofile czterdzieści do siedemdziesięciu procent, a limfocyty dwadzieścia do czterdziestu pięciu procent wszystkich leukocytów. Neutrofile to taka szybka interwencja. Pojawiają się wtedy, gdy łapiesz anginę, zapalenie płuc czy ropiejące gardło. To one idą na pierwszą linię frontu i walczą z bakteriami. Limfocyty z kolei działają bardziej długofalowo. One budują pamięć odpornościową, odpowiadają za reakcję na wirusy, takie jak grypa, mononukleoza czy wirusowe zapalenie wątroby. Ale ważne jest coś jeszcze, nie tylko ich poziom, ale proporcja. To ciekawe badanie zwraca uwagę na wskaźnik N L R, czyli stosunek proporcji neutrofili do limfocytów, który może być sygnałem przewlekłego stanu zapalnego. Autorzy podkreślają, że to właśnie podwyższony N L R jest częściej spotykany u osób z chorobami autoimmunologicznymi, szczególnie chorobą Hashimoto. To pokazuje, że nie zawsze chodzi o prostą infekcję. Czasem zmieniona proporcja neutrofili i limfocytów to ten sygnał, że w organizmie rozwija się choroba, w której układ odpornościowy atakuje własną tarczycę. To bardzo ważne, bo wiele osób żyje z niedoczynnością tarczycy czy chorobą Hashimoto, a morfologia potrafi dać wczesny trop, zanim pojawią się poważniejsze namacalne objawy. Na co jeszcze warto zwracać uwagę? Wysokie neutrofile, owszem, często oznaczają tylko, tylko infekcję bakteryjną, ale mogą też wskazywać na przewlekłe zapalenie oskrzeli, u palaczy czy chorobę Leśniowskiego Crohna. Długo utrzymujące się niskie neutrofile z kolei to typowy obraz po chemioterapii albo po zaburzeniach produkcji krwinek w szpiku kostnym. A podwyższone limfocyty mogą oznaczać infekcję wirusową, ale też toczeń rumieniowaty układowy. Obniżone są częste u osób przemęczonych, niedożywionych, ale także po zakażeniu wirusem H I V. Jaki jest największy błąd? W gabinetach często słyszysz pewnie, że to tylko jakaś infekcja, proszę się nie martwić, ale jeśli te wartości utrzymują się dłużej, to wcale nie musi być zwykła infekcja. To sygnał, że organizm walczy z czymś poważniejszym, a morfologia daje ci szansę, żeby sprawdzić, co się dzieje znacznie szybciej. Szósty parametr z morfologii, o którym chcę wam powiedzieć, to poziom glukozy. To badanie niby każdy zna, ale w praktyce mnóstwo osób robi je źle i przez to dostaje wynik, który wcale nie pokazuje prawdy. Norma na czczo to zazwyczaj siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu dziewięciu miligramów na decylitr, ale ten zakres ma sens wtedy, gdy podejdziesz do badania z głową. Najczęstszy błąd wygląda tak, że ktoś dzień wcześniej kompletnie nic nie je, bo myśli, że im dłuższa głodówka, tym lepiej. Albo odwrotnie. Wieczorem zjada tłustą, obfitą kolację, a rano dziwi się, że cukier wyszedł jakiś dziwny. Tymczasem wystarczy zjeść lekki posiłek na około dwanaście godzin przed badaniem, kanapki z pełnoziarnistego pieczywa, chudym białkiem jak twarożek czy wędlina z piersi kurczaka i do tego oczywiście warzywa. To daje organizmowi stabilne warunki. I z drugiej strony dłuższa głodówka powyżej dwunastu godzin potrafi również zafałszować wynik i pokazać niższy poziom glukozy, który wcale nie pokazuje tego, co się dzieje na co dzień. Druga rzecz to nawodnienie. Bardzo często pacjenci idą do punktu pobrań na sucho, czyli nie pijąc niczego od poprzedniego wieczoru. I to bardzo duży błąd. Bo kiedy jesteś odwodniony, krew robi się gęstsza i glukoza może wyjść wyższa niż jest naprawdę. Dlatego rano warto wypić przynajmniej szklankę wody. Nic słodkiego, bez kawy, tylko zwykłą wodę. Jest jeszcze jeden haczyk, wysiłek fizyczny. Jeśli jesteś na czczo i pójdziesz pieszo pół godziny do punktu pobrania, organizm może traktować to jak wyzwanie. Wydziela adrenalinę i glukagon, a one podnoszą poziom glukozy we krwi. I nagle wynik wygląda, jakbyś miał problem metaboliczny, może jakąś cukrzycę, a to tylko efekt dłuższego spaceru. Dlatego jeśli chcesz wiedzieć naprawdę, jak twój organizm radzi sobie z cukrem, jaki jest na czczo, podejdź do tego badania rozsądnie. Czasem to nie glukoza jest problemem, tylko sposób, w jaki się do tego przygotowałeś. Siódmym parametrem, na który mało kto zwraca uwagę w morfologii, a który potrafi być naprawdę ciekawy i wartościowy, jest R D W, czyli wskaźnik rozkładu objętości czerwonych krwinek. Brzmi nieco skomplikowanie, ale w praktyce chodzi o to, jak bardzo różnią się od siebie twoje erytrocyty. Norma to zazwyczaj jedenaście do piętnastu procent.
Im większe rozbieżności, tym wyższy wynik. A dlaczego to jest tak ważne? Bo zdrowe krwinki mają zbliżoną wielkość. Jeśli R D W rośnie, to znak, że w organizmie dzieje się coś zaburzającego proces produkcji krwinek. Najczęściej są za to odpowiedzialne niedobory żelaza, witaminy B dwanaście albo kwasu foliowego. Ale również R D W potrafi być wczesnym sygnałem przewlekłego stresu oksydacyjnego, stanów zapalnych czy nawet choroby wątroby. I co więcej, według tego badania podwyższone R D W korelowało z wyższym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych, a nawet większą śmiertelnością w ogólnej populacji. To pokazuje, że R D W to nie tylko narzędzie do wykrywania anemii. To sygnał i informacja, że twój organizm walczy z czymś, co może być poważniejszy niż jednorazowy spadek żelaza. Dlatego jeśli chcesz patrzeć na morfologię mądrzej, nie skupiaj się tylko na hemoglobinie czy liczbie krwinek. Spójrz też na R D W, bo to on bywa pierwszym ostrzeżeniem, że coś w twoim organizmie zaczyna wymagać większej uwagi. Morfologię warto wykonywać, ale jednocześnie warto wiedzieć, czego w niej szukać, nawet jeśli nic nie świeci się na czerwono. Napisz w komentarzu, który z tych parametrów najczęściej zwraca twoją uwagę i czy zdarzyło ci się coś, że wyglądało w normie, a lekarz i tak znalazł jakiś głębszy problem? Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał Well Be Studio Zdrowie, żeby nie przegapić kolejnych materiałów o tym, jak zapobiegać problemom, o których dzisiaj mówiłem. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.